Hej, hej. W dzisiejszym filmiku będziemy robić taką poszewkę na poduszkę. I będzie z jednej strony tak, a z drugiej tak. O tak. I tutaj będzie miejsce gdzieś tu, o tu, miejsce na poduszkę. Więc bierzemy się za robotę. Będziemy używać, znaczy ja będę używać Nako, to jest biała, szydełko moje połamaniec 2,5. Możemy użyć trójki, czwórki, ale będziemy musieli grubszą włóczkę, na przykład dwie nitki i użyć większe szydełko. Ja się tu ogarnę i widzimy się na początku już robótki. No dobrze. Przypominam, że filmik będzie w kilku częściach, bo to jest dużo pracy, bo przód i tył, więc przód będziemy teraz robić. W kilku częściach będzie i jak skończymy przód, zaczniemy robić tył. I też będzie w kilku częściach. Znaczy, chociaż tył się robi dookoła tak samo, ale pokażę, jak robię początek i tak robimy aż do końca, ale to pokażę w kolejnych filmikach. Teraz bym chciała podziękować nowych subskrybentów. Bardzo dziękuję, że jesteście na tym kanale i oby nas było więcej. Więc zaczął się rok szkolny. Ja w końcu mam czas na ogarnięcie właśnie tego kanału. Więc zaczynamy. Będziemy robić tak. Oczywiście magiczne kółko, dwa palce i robimy taki krzyżyk. Zabieramy włóczkę i będziemy robić słupki. Tak? Oj, tu zaraz ucieknie. O. Będziemy robić tak. Trzy oczka łańcuszka. Raz. Ja mam tutaj cały czas pętelkę, tak? 2, 3.
Narzut. I będziemy robić 23, razem z tym musi być 24, tak? 23 słupki. Ja już od razu schowam już tą włóczkę i będziemy robić 23 słupki. Czyli narzut, przeciągamy przez dwie pętelki i przeciągamy przez dwie. Już mam tutaj słupek. Teraz narzut, w pętelkę wbijam się, przeciągam, przeciągam przez dwa i przeciągam przez dwa. I tak aż uzyskamy 24 półsłupki. Ja tutaj dokończę 24 półsłupki i widzimy się przy kolejnym rzędzie. Ja już zrobiłam 24 półsłupki i teraz tak, ciągniemy przez tą krótszą początek włóczki i ciągniemy, aż zamkniemy kółko. O, ja już tutaj zamknęłam. Proszę. I teraz będziemy się wbijać w pierwszy półsłupek, czyli nasz pierwszy półsłupek jest, nasz pierwszy półsłupek jest z trzech oczek łańcuszka, tak? Tylko ten tu na początku, ten tu. Już dawno nie nagrywałam, już nie pamiętam. Czyli liczymy raz, dwa i trzy. Wbijamy się i robimy oczko ścisłe, tak? Sobie tą włóczkę krótszą przeciągnę, o, tu, żeby mi nie przeszkadzała. I teraz będziemy robić tak. Ogólnie ten motyw jest związany z bąbelkami. Ja w poprzednich filmikach, jak robiłam tam słoniki, jakieś inne tam kokardki, serduszka, właśnie to było z bąbelkami, czyli z popcornami, to zależy jak to się nazywa to. I teraz tak, będziemy robić tak, 5 oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć. I w kolejnym oczku robimy narzut i w kolejnym oczku, czyli w tym tutaj, o, w tym, będziemy robić 5 narzutów, czyli wyciągamy włóczkę przez 2, wyciągamy, nie przerabiamy do końca, przez 2, 3, 4 i w tym samym oczku oczywiście 5. Tylko przez dwa słupki i mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6 i przeciągamy przez wszystkie. O, i mamy pierwszy popcorn. Teraz robimy narzut. W kolejnym robimy sam półsłupek. Tak sam. W kolejnym robimy popcorn, czyli 5 razy. Raz, dwa, w tym samym oczku, tak? 3, 4 i ostatni raz 5. 5. I przeciągamy przez wszystkie, tak? W kolejnym oczku robimy tylko sam półsłupek. I żeby w ogóle nam wyszedł kwadrat, a nie kółko, to zaraz Wam pokażę, jak to się robi. Czyli mamy słupek, bąbelek albo popcorn, słupek, bąbelek i półsłupek. Teraz w kolejnym oczku robimy oczywiście popcorn. Bąbelek, popcorn. O, i teraz w kolejnym oczku robimy oczywiście półsłupek. I teraz tak. Mamy 3 popcorny. Pierwszy, drugi i trzeci. I żeby nam wyszedł kwadrat, a nie kółko, po półsłupku robimy 5 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Robimy narzut. I w tym samym oczku, gdzie wychodził półsłupek, czyli tu, musimy zrobić półsłupek. Tak? I mamy taki motyw. W kolejnym oczku musimy zrobić popcorn. Teraz w kolejnym oczku słupek i w kolejnym oczku popcorn.
Jak Wam wakacje minęły? Bo pogoda to była super. Nawet ja skorzystałam. Szkoda, że się skończyło. Takie lenistwo to się każdemu by przydało. I jak mamy półsłupek, to robimy trzeci popcorn. Ja byłam nad morzem z rodziną. Dajcie znać, gdzie wy byliście. Może za rok się też będę. I teraz tak. Ten motyw, jak widzicie, będzie składał się z trzech bąbelków, pomiędzy nimi oczywiście półsłupek. Tutaj półsłupek, 5 oczek i półsłupek. To teraz, żeby wyszło tak samo, musimy się w kolejny wbić. Półsłupek, 5 oczek łańcuszka, 5 i w tym samym miejscu, gdzie wychodził półsłupek, musimy wbić i zrobić półsłupek, tak? I teraz w kolejnym oczku będziemy robić oczywiście bąbelek. Popcorn, bąbelek, czyli 3 popcorny, półsłupek, 5 oczek łańcuszka, półsłupek i 3 popcorny. I tak wygląda nasz motyw. Czyli popcorn, półsłupek, popcorn. Teraz półsłupek, popcorn.
Mamy 3 popcorny, pierwszy, drugi i trzeci. I musimy uzyskać oczywiście półsłupek w kolejnym, 5 oczek łańcuszka. Tu ucieka. I w tym samym miejscu słupek. O. I teraz w kolejnym popcorn. Oj, źle się zagalopowałam. 5. Przeciągamy przez wszystkie. <clears throat> Przepraszam. I półsłupek. I bąbelek. I po bąbelku półsłupek. I oczywiście został nam ostatni popcorn. Oj, zaraz mi się kawa wyleje. I teraz po bąbelku wbijamy się w pierwszy. Tutaj jest pierwsze nasze oczko. Wbijamy się, robimy półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5. I wbijamy się w pierwszy półsłupek, który robiliśmy, czyli przed bąbelkiem. O ten słupek. I liczymy od dołu 3. Raz, 2 i 3. O. Chyba się nie wbiłam nawet.
I robimy oczko ścisłe. O. Teraz prostujemy, bo to jest tak wygięte, ale po czasie, ja Wam tu pokażę na tym, bo ja sobie już tutaj robię. O, widzicie? Po czasie to się wszystko prostuje. Już mam taki kwadrat. O. I teraz zaczęliśmy tak. 24 półsłupki. Teraz raz, dwa, trzy bąbelki, półsłupek, 5 oczek łańcuszka, półsłupek, 3 bąbelki, półsłupek, 5 oczek łańcuszka, półsłupek i 3 bąbelki, tak? I teraz będziemy robić to. Czyli będą tylko na rogu 2 bąbelki. Teraz robimy tak. Żeby, nie tak, żeby dojść na sam środek motywu, czyli motyw to jest tam, gdzie mieliśmy 5 oczek łańcuszka, tak? Czyli robimy 3 oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy. I ten motyw tutaj, o, gdzie mieliśmy 5 oczek łańcuszka, robimy bąbelek. Wbijamy się normalnie pod łańcuszek. Chyba coś mi tu nie wyszło. Jeszcze raz zrobię. No, dzisiaj coś nie współpracuje to ze mną. O, 5. Brawo, udało mi się. Teraz po bąbelku, w tym samym miejscu, czyli na tym łuku, robimy półsłupek. Sam półsłupek. O, po bąbelku oczywiście. 5 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. W tym samym miejscu, czyli na tym motywie, robimy półsłupek. Słupek, przepraszam, nie półsłupek, tylko słupek. I teraz zaczynamy liczyć bąbelek. Nie od tego miejsca, że to jest jeden, tylko od po słupku będziemy liczyć dopiero, nie? Czyli raz, dwa, 3, 4 i 5. I przeciągamy przez wszystkie. Teraz zawsze robiliśmy tak, popcorn, słupek, popcorn, słupek. I teraz tak, pomiędzy popcornem w poprzedniego rzędu mamy, tutaj jest półsłupek, tak? I musimy się wbić w oczko, które wychodzi półsłupek, czyli robimy półsłupek, tak? Teraz robimy dwa oczka łańcuszka, raz, dwa, narzut i pomiędzy popcornami, pod tym i pod tym, powinien być, tu jest półsłupek, tu. I wbijamy się półsłupkiem. Wbijamy się. Bo nie widzę normalnie. O, tu jest to. Półsłupkiem. Teraz dwa oczka łańcuszka, raz i dwa. I przechodzimy do następnych bąbelków, czyli drugi i trzeci. Odciągamy tak i widzimy tu półsłupek. I robimy półsłupek. Słupek, Boże, myli mi się. Słupek to jest, nie półsłupek. I teraz tak, dwa oczka znowu łańcuszka. I w ostatnim popcornu, nawet za nim, jest oczywiście słupek. Czyli wbijamy się w słupek. O. I wychodzi nam taka siatka. Tak? I teraz doszliśmy do rogu robótki, czyli na tutaj motyw i robimy tak, 5 nawinięć, czyli popcorn. 3, 4 i 5. Przeciągamy przez wszystkie. Słupek, słupek, 5 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, 4, 5. W tym samym miejscu robimy słupek. O. I w tym samym miejscu robimy popcorn.
I teraz po popcornie tu jest, w poprzednim rzędzie jest słupek i wbijamy się słupek na słupku, tak można powiedzieć. Teraz dwa oczka łańcuszka. Pomiędzy popcornami pierwszym a drugim jest słupek, czyli wbijamy się w słupek. Dwa oczka łańcuszka. O. Pomiędzy drugim a trzecim popcornem jest słupek, czyli się wbijamy w słupek. Dwa oczka łańcuszka. I pomiędzy trzecim i ostatnim popcornu jest oczywiście za nim słupek. O. I teraz na motywie będziemy robić oczywiście, ciągnę, na motywie będziemy robić popcorn, czyli 5 nawinięć, 5, przeciągamy przez wszystkie, o, słupek, o, 5 oczek łańcuszka, raz, 2, 3, 4, 5, w tym samym miejscu słupek i w tym samym miejscu popcorn, czyli to jest nasz motyw. O. I znowu zaczynamy, czyli tu jest słupek na słupku, dwa oczka łańcuszka. Pomiędzy pierwszym a drugim popcornem jest słupek, czyli się wbijamy. Tam, gdzie słupek z poprzedniego rzędu, to musimy się wbić. Dwa oczka łańcuszka. Pomiędzy drugim a trzecim jest słupek. Robimy słupek, dwa oczka łańcuszka i w ostatnim jest słupek na słupku. Tak. Miałam słupek zrobić, a nie półsłupek. O.
I znowu robimy motyw, czyli 5 nawinięć, czyli popcorn. 5. Przeciągamy przez wszystkie, słupek, 5 oczek łańcuszka i popcorn w tym samym miejscu. I teraz tutaj poniżej mamy słupek, robimy słupek, 2 oczka łańcuszka, nawinięcie. Pomiędzy pierwszym a drugim tu jest półsłupek, 2 oczka łańcuszka, pomiędzy drugim a trzecim jest słupek, czyli robimy słupek, 2 oczka łańcuszka i w ostatnim jest słupek i musimy połączyć to. Tu mamy pierwszy słupek i liczymy od dołu. Raz, dwa i trzy i robimy oczko ścisłe, zamykające. Proszę. O. I tak wyszedł. Widzicie, już się prostuje. <clears throat> Przepraszam. I teraz tak. <clears throat> Na tym filmiku to będzie już wszystko. W tym filmiku będzie już to wszystko. Więc mówię, będziemy robić to w kilku częściach. Może po 2, 3 rzędy. To zależy jak pójdzie. Ale w tym filmiku to będzie już wszystko. Jutro może mi się uda w kolejnym. I to dam Wam w linku, jak to wygląda na schemacie. Jak nie zapomnę oczywiście. A teraz żegnamy się. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Cieszy mnie, że jesteście, że jest nas coraz więcej. No i ja mam motywację do nagrywania. Po takim długim przerwie, no już się stęskniłam tak naprawdę. Więc wymyśliłam Chociaż nie wymyśliłam. Mam to na zamówienie, więc szydełkiem i tak się przez wakacje nie obraziłam, ani nie odstawiłam, więc ciągle pracuję. A w tym filmiku to wszystko. Pozdrawiam Was, całuję i widzimy się w kolejnym filmiku z rzędami. Pa!